I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, jadę do Warszawy w podróż służbową, mam delegację. Jest dosyć wcześnie, dosyć zimno, bo patrzyłam przed chwilą, jest siedem stopni. Na szczęście świeci słońce, więc, więc super, bo obawiałam się, żeby nie padało, bo wiecie, jak to jest w podróży. Lepiej, żeby nie padało, żeby tam nie trzeba było taszczyć ze sobą jakiś parasolek. W każdym razie założyłam tą sukienkę z More and Moi, ja jej jeszcze nie miałam na sobie, więc dzisiaj będzie jej debiut. Pod spodem mam taki top, bo tutaj to rozwiązanie kopertowe potrafi się tam czasami troszkę odchylić, więc żebym się czuła pewniej, to, to właśnie mam tutaj takie zabezpieczenie. Poza tym też no, jest chłodno, więc będzie mi trochę cieplej. Mam tutaj taki swój łańcuszek z kuleczką, to pewnie tego nie widzicie, delikatny. Za chwilę założę jeszcze zegarek, ale się ładuje, bo okazało się, że jakoś tak jest nienaładowany i mam dziesięć procent. No mam jeszcze na sobie czarne rajstopy i botki. W ogóle myślałam nad założeniem garnituru, ale później stwierdziłam, że do garnituru to musiałabym mieć wysokie obcasy, a wiecie, wsiadanie do pociągu, wysiadanie z pociągu to no lepiej mieć coś takiego płaskiego, wygodnego, jest wtedy bezpieczniej, więc stwierdziłam, że, że pojadę po prostu w sukience. Jeszcze właśnie nie powiedziałam Wam, że jadę pociągiem, także tak, za chwilę jeszcze pokażę Wam, co pakuję do torby. Więc tu już mam naszykowane swoje rzeczy. Wezmę tą torbę Guessa, bo ona jest dosyć duża i będzie mi poza tym pasowała. I teraz tak, tutaj mam dokumenty różne na spotkanie. Mam też bilety, bo ja muszę mieć wydrukowane, później będą mi potrzebne do pracy. Wzięłam sobie książkę Magia Sprzątania, jestem mniej więcej... O, tutaj jestem. Ją się tak łatwo czyta, ona nie jest jakaś bardzo wymagająca, więc stwierdziłam, że w pociągu sobie poczytam. To podróż nie będzie długa, bo tam będę jechała niecałe półtorej godziny, ale zawsze wiecie, e, może akurat mi się uda. E, no, wzięłam portfel, bo tutaj mam dowód, wiadomo, pieniądze i tak dalej, dokumenty. E, wzięłam sobie długopis, okulary zwykłe do czytania, okulary słoneczne, bo jest słońce, więc może się przydadzą. I tutaj mam telefon służbowy, za chwilę dołożę jeszcze swój prywatny, którym właśnie nagrywam. Wzięłam chusteczki, w ogóle okazało się, że mam dwie ostatnie paczki, więc muszę przy okazji następnej wizyty w Rossmannie zakupić.
Kilka paczek. Tutaj wzięłam sobie błyszczyk, takie małe lusterko do torby. Nie biorę żadnej kosmetyczki, bo stwierdziłam, że po prostu nie będę tego dźwigać. Już ta sama torba jest taka dosyć ciężka sama w sobie. Wzięłam jedną wodę i najwyżej sobie coś tam dokupię jeszcze do picia na dworcu. Tutaj zrobiłam sobie kanapkę, taką bułkę pyszną z łososiem, z żółtym serem, z warzywami. Wzięłam trochę takich różowych winogron. Mam, słuchajcie, takie szklane pojemniki, ale one są dosyć ciężkie, więc stwierdziłam, że wezmę po prostu w foliówkę i później wyrzucę. I jeszcze znalazłam takiego batona, którego kiedyś kupiłam przez przypadek, po prostu brałam inne batony i on się tak mi po prostu złapał, więc teraz stwierdziłam, że go wezmę. dwadzieścia dziewięć procent protein, nie wiem, nie, nie, nie wiem co to jest, w każdym razie jak będzie mi się chciało jeść w pociągu, a wiecie jak to jest, jak się wsiada do pociągu, to pierwsze co to się myśli o jedzeniu, przynajmniej ja tak mam. Także to wszystko zabieram, tak, jeszcze za chwilę dołożę ten telefon, założę zegarek i praktycznie jestem gotowa. Zapach na dziś to oczywiście moje My Way.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head.
Dobra, słuchajcie, dotarłam już na dworzec, jestem sporo wcześniej, ale ja tak lubię, ja nie lubię być na ostatnią chwilę, lubię sobie wcześniej wszystko sprawdzić, pochodzić, popatrzeć, porozglądać się. Także tak. Okazało się w ogóle, że ten pociąg, który, którym jadę, on przejeżdża przez Warszawę, Gdańsk.
Uwaga!
W ogóle nigdy nie byłam na tej stacji, nawet nie wiedziałam jeszcze do tej pory, że taka istnieje, ale on przejeżdża przez właśnie tą stację, natomiast leci na Kołobrzeg.
Sprostowanie. Pociąg P K ze stacji Zgierz wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim.
Także tak, to ja kupiłam wcześniej bilety, mam miejsce, także, także fajnie. A w ogóle jeszcze muszę sprawdzić właśnie, żeby później nie szukać.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dobra, kończę, bo, bo czuję, że ktoś mnie zagłusza tutaj. Siadłam, słuchajcie, udało się już. W ogóle miałam farta, bo ten y, pociąg ma milion wagonów, a akurat ten szesnasty, do którego ja miałam wsiadać, stanął przy mnie. Także po prostu super. Także już jestem, znalazłam swoje miejsce. Mówię cicho, bo wiecie, jak jest. Dobra, odjeżdżamy.
Jechałam, słuchajcie, do Warszawy i jestem na stacji Warszawa Gdańska i w ogóle pierwszy raz tutaj jestem. Okazało się, że to jest w ogóle jakieś totalne zadupie, sorry warszawiacy, ale tutaj nie ma nic. Wysz-, wyszłam, nie wiem, były dwa wyjścia, jedna od ulicy Kłopot, a druga od jakiegoś tam innego. No to poszłam do tej Kłopot, tutaj nie ma nic, nie ma taksówek, nie ma żadnego dworca. No nie tego się spodziewałam. Dobra, przejdę dalej gdzieś do jakiejś sensownej ulicy, bo ja muszę zadzwonić po taksówkę, która gdzieś tam przyjedzie w jakieś konkretne miejsce, ale muszę, muszę zlokalizować to miejsce, w którym jestem, więc idę do jakiegoś bardziej cywilizowanego, bo tutaj jest, o, tak to wygląda. Tutaj nie ma, nie ma nic. W każdym razie podróż, powiem Wam, że była super. Fajny był ten pociąg, bo on, tak jak Wam mówiłam, leciał na Kołobrzeg i był praktycznie, yy, no, pusty. Bardzo mało było ludzi. Miałam miejsce koło siebie wolne. Siedziałam od okna, w ogóle naprawdę bardzo fajnie. W ogóle podróż to, słuchajcie, minęła tak szybko, że ja dosłownie, nie wiem, siadłam, zadzwoniłam do męża, później zjadłam kanapkę, trochę poczytałam książkę, trochę się porozglądałam, trochę sobie tam, wiecie, jakieś zdjęcie, to tamto. No i już, już po. Także bardzo, bardzo szybko. No i tak. Dobra, chyba, nie wiem, bo tutaj jest jakiś pan taksówkarz, ale, ale nie, ja zadzwonię i spróbuję sobie, sobie załatwić jakąś taksówkę i jechać na docelowe miejsce. Także, no także tak, także naprawdę fajnie, miło. Tutaj jest chyba ciepło. W Łodzi jest, patrzyłam, trzynaście stopni. Tutaj też mi się wydaje, że nawet jest może trochę, trochę cieplej. Dobra, kończę. Odzywam się do Was później. Pewnie, słuchajcie, jakbym wyszła od tej drugiej strony, to może byłby jakiś taki dworzec, ale wszyscy się kierowali w lewo. No to ja poszłam za nimi, a tutaj takie pustkowie, ale nic. Zadzwoniłam po taksówkę, ma być za około dziesięć minut, także mam nadzieję, że dojedzie, bo mam godzinę do spotkania. To nie jest daleko, więc yy, tak mi się przynajmniej wydaje, wiecie. <laughs> W Warszawie to może się okazać, że jakieś korki, inne rzeczy i się okaże, że jest daleko, albo pan mnie przewiezie przez pół Warszawy, ja się nawet nie zorientuję. No ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Także czekam teraz na taksówkę i jadę na Pragę. Jadę na Pragę, będę w Galerii Wileńskiej, koło Galerii Wileńskiej, także mam nadzieję, że albo przed spotkaniem, albo już po uda mi się tam jeszcze może troszeczkę <laughs> zwiedzić tę galerię i zobaczyć, czy przynajmniej czy są jakieś sklepy, które, których nie ma u nas w naszych galeriach łódzkich. Także tak. Także czekam Patrzę sobie na pociągi, które tutaj jeżdżą. Dobrze, że pogoda mi sprzyja, naprawdę. Bardzo fajny dzień. Trochę wieje, co prawda. Ja oczywiście nie wzięłam grzebienia, wzięłam wszystko, tylko nie grzebień. Zresztą pokazywałam Wam, co wzięłam. Zrobiłam Wam takie mini coś w mojej torebce. No i tyle. Podróż służbowa się udała. Spotkanie przebiegło prawidłowo, bez zakłóceń, wszystko poszło zgodnie z planem, także mogę spokojnie wracać do Łodzi. Ja już jestem, słuchajcie, na dworcu, na centralnym, bo tak jakoś godziny mi najlepiej pasowały, także już tutaj przyjechałam, czekam już na peronie, odnalazłam ten swój peron, <laughs> czekam tutaj, mam jeszcze czterdzieści minut do odjazdu. O, teraz pani będzie coś mówić, pewnie mnie będzie zagłuszać.
Pociąg ze stacji Sulejówek Miłosna wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym.
Ale nie, to nie, to nie o mój pociąg chodzi. Ja jadę, słuchajcie, teraz pociągiem, który pędzi na Wrocław.
Pociąg ze stacji Sulejówek Miłosna wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym.
Poprzednio był Kołobrzeg, teraz mam Wrocław.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I poprzednio, słuchajcie, w ogóle martwiłam się, bo tamten pociąg miał milion wagonów.
Train for Sulejówek Miłosna is arriving on track eight, platform four.
Ja miałam numer szesnasty, więc mówię, kurczę, czy on stanie akurat tak, żebym nie musiała gdzieś tam, wiecie, pędzić.
Train terminates here. Please stand away from the platform edge.
No ale stanął centralnie przede mną, także po prostu super. Jak zobaczyłam, że ta szesnastka po prostu staje, to byłam przeszczęśliwa, że nie muszę gdzieś tam, wiecie, nie gonić. Teraz ten pociąg jest do Wrocławia, mam wagon numer trzy, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że ogarnę i że jakoś też nie będę miała daleko. Także stoję tu, czekam spokojnie, już się nigdzie nie ruszam, już nie idę. Miałam, słuchajcie, wejść do Złotych Tarasów, ale już stwierdziłam, że nie, nie będę tam chodzić, bo jeszcze później nie zdążę w pośpiechu. Zresztą co przez trzydzieści minut można zobaczyć w Złotych Tarasach? Prawdopodobnie nic. Pochodziłam trochę po tej Galerii Wileńskiej. Tam nie było nic ciekawego, ale weszłam do Hebe, bo akurat brakowało mi tam, kończą się pewne kosmetyki, więc akurat zrobiłam sobie, nie, odkupiłam sobie to, co potrzebuję. Też nie chciałam kupować za dużo, bo no żeby nie dźwigać, wiecie jak to jest.
E, także tak, także jadę do domu, wracam do Łodzi, do dzieci i zobaczymy się prawdopodobnie już na miejscu. Mam nadzieję, że teraz też będzie komfortowo, tak jak w tamtą stronę, w tamtą stronę było fajnie, na luzie, nie wiem, czy już Wam to mówiłam, czy nie. W każdym bądź razie miałam takie, e, nie, mówiłam Wam chyba, że siedziałam sobie swobodnie, że nikt koło mnie nie siedział, siedziałam przy oknie, było przyjemnie. Teraz też mam miejsce przy oknie, bo jak sobie kupowałam bilet, to właśnie było do wyboru, więc też mam miejsce przy oknie, także będzie fajnie przy stoliku. E, I przodem do kierunku jazdy, co jest najważniejsze, bo mnie się czasami w podróży <laughs> robi trochę słabo, więc e, jestem przodem. O, widzę, że jakiś pociąg się zbliża, ale to nie mój. No dobra, to chyba widzimy się w Łodzi. No może Wam jeszcze nagram coś z pociągu, zobaczę, jaka będzie, wiecie, sytuacja.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
O, widzicie, już się z Wami pożegnałam, ale teraz przed chwilą na tablicy ogarnęłam, że ten mój wagon numer trzy będzie w sektorze drugim, a ja stałam w czwartym, no więc lecę.
Ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins.
Jest już wieczór, ja już jestem w domu, umyłam sobie przed chwilą głowę, trochę odpoczęłam i w sumie stwierdziłam, że przyjdę się jeszcze z Wami pożegnać, ale zanim to zrobię, to jeszcze Wam, słuchajcie, chcę coś opowiedzieć, takie moje spostrzeżenia z tego wyjazdu, więc może zacznę od tego, że ja jestem taką osobą, że ja do wszystkiego się zawsze bardzo dobrze przygotowuję, wszystko dokładnie sprawdzam. Bierze się to zapewne z tego, że nie lubię za bardzo wychodzić ze swojej strefy komfortu, nie lubię takich sytuacji, których nie znam, więc zawsze, jeżeli coś takiego mnie spotyka, niestandardowego, właśnie tak jak na przykład dzisiaj ta podróż, no to zawsze wszystko tak naprawdę dokładnie sprawdzę, dobrze się przygotuję i tak dalej. I ja wychodzę z założenia, że inni chyba robią tak samo, ale to jest założenie błędne. A jeszcze mam, słuchajcie, coś takiego, że bardzo często przytrafiają się, pomimo tego, że tak jak Wam mówię, e, zawsze jestem, no tak mi się przynajmniej wydaje, dobrze na wszystko przygotowana, zawsze mi się przytrafiają jakieś takie e, dziwne sytuacje niekomfortowe. Na przykład, no tak jak ostatnio Wam opowiadałam, idę do urzędu paszportowego, okazuje się, że nie mam linii papilarnych. No, nie jest to ode mnie zależne, ale gdzieś tam powoduje zawsze jakiś stres i, i taka, wiecie, nieprzyjemna sytuacja. No i teraz jak mi ta podróż do Warszawy i tam w sumie po Warszawie upłynęła tak naprawdę bardzo gładko i spokojnie, To stwierdziłam, że pewnie w drodze z powrotem się coś wydarzy i nie myliłam się. Słuchajcie, wsiadam do tego pociągu, idę na swoje miejsce, no tam siedzi pan. No w sumie taka sytuacja, no nic dziwnego, często się to wydaje zdarza, że, że, że ktoś tam zajmuje sobie po prostu jakieś tam miejsce. No ale mówię do tego pana, że to jest moje miejsce, on mówi, że to jest też jego miejsce. No to wyjmuję bilet, pokazuję, wszystko się zgadza, rząd, miejsce. On mówi, no ale to sprawdźmy, mówi, ja też mam bilet, to miałem w ogóle sprawdzany, wszystko się zgadzało. Wyjął ten bilet, no pokazał mi miejsce, rzeczywiście miejsce było to samo, było takimi dużymi literami, natomiast no nie zwróciłam uwagi na wagon, dlatego że mm, nie miałam okularów i już tego nie widziałam. No więc stwierdziłam, że po prostu usiądę obok, bo to w ogóle były te miejsca, które są takie na końcu wagonu, na końcu przedziału, gdzie są cztery miejsca i stoliczek, więc to było, to moje właśnie miało być przy oknie, zresztą sama sobie je wybrałam, jak kupowałam bilet. No ale usiadłam obok, bo było wolne, no ale tak stwierdziłam sama do siebie głośno, że no dobrze, usiądę tutaj, ale no będzie dopiero problem, jak ktoś mnie z tego miejsca wygoni, jeżeli ktoś przyjdzie. On mówi, nie, nie, ale wie pani co, jak pani chce, no to mogę się z panią zamienić, pani sobie usiądzie koło okna. Ja mówię, wie pan, no pan był pierwszy, bo on w ogóle, ten pociąg już chyba jechał z Lublina, albo nie wiem, jeszcze skądś, w każdym razie on powiedział, że on już jedzie z Lublina. I on mówi, nie, no ja już się, ja mówię, pan już siedzi, to, to już niech pan zostanie, no ja sobie usiądę z boku, a ja mówię, jak przyjdzie jakiś tam konduktor, ktoś będzie przychodził z obsługi tego pociągu, no to się zapytam, co mam teraz zrobić. No ale nikt akurat nie przychodził, no i oczywiście pojawia się pan, który mówi, że to miejsce, które ja oczywiście zajęłam, że to jest jego miejsce, że on ma bilet. No to wstałam i mówię, no, no to ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Nadal z nikogo z obsługi nie było. No i ten pan, który usiadł na moim miejscu, on się wtedy podniósł i powiedział, że nie ma sprawy, on, on mi ustąpi tego miejsca, bo on sobie pójdzie. W ogóle ten wagon był przy, zaraz przy Warsie, on powiedział, że on sobie idzie do, i tak do Warsa sobie posiedzieć i nie ma w ogóle problemu i zmył się. No i ja usiadłam na tym swoim miejscu, na którym miałam bilet, ale wiecie, czułam się tak niekomfortowo, bo wszyscy dookoła, ci naprzeciwka, którzy siedzieli przy tym stoliku, ci obok, no wszyscy się na mnie patrzyli tak. No w sumie wyszło tak, że ja faceta jak gdyby nie wyrzuciłam z miejsca, no ale przeze mnie on to miejsce w jakiś tam sposób stracił. No więc siedzę, ten pan, który właśnie zajął to miejsce obok, nagle się też gdzieś tam zmył.
W każdym razie stwierdziłam, że ja tego tak nie odpuszczę, no bo w sumie chciałam to wyjaśnić, no i jakiś tam, za jakiś tam czas zobaczyłam, że przed pociągiem, przed wejściem do, do tego naszego wagonu stoi ten właśnie konduktor, no więc poszłam do niego, no i się pytam, mówię, wie pan co, jest taka sytuacja, że no sprzedaliście dwa bilety na jedno miejsce. Pan mówi, nie, proszę pani, to jest niemożliwe, taka sytuacja nie może. A ja mówię, no ale ja jednak mówię, no on mówi, proszę pokazać bilet. No to pokazałam mu bilet, mówię, no siedzę tu i tu. On mówi, tak, to jest pani miejsce. Ja mówię, no ale ten pan, który tam siedział, teraz gdzieś poszedł, mówi, też stwierdził, że to jest jego miejsce. No nie, to jest niemożliwe. No zaczęłam tego pana szukać. W pewnym momencie on się pojawił, no i podał temu swojemu, temu konduktorowi właśnie swój bilet. Okazało się, że owszem, ma ten numer oczywiście miejsca, natomiast w innym wagonie. No i się sprawa wyjaśniła, powiedział, no dobra, ma pa-, miała pani rację. Okej, dobra, usiadłam już spokojnie, wszyscy, którzy siedzieli obok mnie, słyszeli, że to jest moje miejsce, że nikogo jak gdyby nie wyrzuciłam, tak. Później była taka sytuacja, że to miejsce obok, gdzie ten pan się pojawił, on nagle, tak jak Wam mówiłam, zniknął i przyszła jakaś dziewczyna i usiadła na tym miejscu. No i znowu siedziała chyba przez tam do kolejnej stacji, ale ten pan znowu wrócił i znowu chciał i, i właśnie powiedział do niej, że to jest jego miejsce. Ona wyciągnęła swój bilet, patrzy, a rzeczywiście no, okazało się, że ma w innym wagonie. Także sami ludzie, słuchajcie, doprowadzają do takich jakichś problemów, nie sprawdzą niczego dokładnie. Ja nie wiem, wiecie, czy ja na przykład jestem, nie wiem, za bardzo wymagająca, czy, czy, czy to jest normalne, że tak naprawdę to, nie wiem, no nie sprawdzamy niczego, po prostu robimy, wiecie, takie, takie niepotrzebnie stwarzamy takie stresujące sytuacje w sumie i sobie, i innym. Może to się często zdarza w ogóle w pociągach. Ja nie wiem, ja rzadko podróżuję. Ostatni raz w pociągu ym, byłam w zeszłym roku, jak jechałam z córkami do Wrocławia, wtedy akurat chyba było wszystko w porządku, nie pamiętam. W każdym razie to był mój ostatni raz. E, jeszcze poprzednia podróż to było dwa lata temu, to, to była też podróż służbowa do Krakowa, też chyba było ok. Natomiast no teraz, wiecie, ciągle się okazywało, że ktoś tam siedzi nie na swoim miejscu, pomylił wagon i w ogóle, no, no jakoś tak, tak dziwnie, nie wiem. Dajcie znać, czy w ogóle, czy często podróżujecie z pociągiem i obserwujecie takie sytuacje, czy, czy no ja miałam akurat jakąś taką wyjątkową sytuację. I w ogóle, czy sami też jesteście tacy, że właśnie jesteście dokładni, że sprawdzacie, że się przejmujecie, czy wręcz odwrotnie, nie wiem, jolo, będzie co będzie, tak i nie wiem, dla mnie to właśnie to wszystko jest zawsze takie bardzo stresujące, dlatego ja bardzo dużą uwagę do tego przykładam, żeby właśnie, nie wiem, wszystko było w porządku.
No ale bywa różnie. Dobra, słuchajcie, kończę, bo już jestem naprawdę zmęczona. Jutro mam co prawda dzień wolny, ale i tak pomimo wszystko wstaję bardzo wcześnie, bo muszę wstać o piątej, muszę zawieźć moją córkę na zerówkę. Później jadę, jestem umówiona na dziewiątą w serwisie samochodowym na zmianę opon i na takie różne tam eksploatacyjne czynności, jakieś tam przeczyszczenie klimatyzacji, tego typu sprawy. Także zostawiam auto, przyjadę sobie taksówką do domu, później pojadę po auto, później z kolei muszę jechać po córkę do szkoły i jedziemy do liceum zawieźć wniosek, bo to już jest ten czas, do dwudziestego trzeciego maja trzeba złożyć w szkole pierwszego wyboru właśnie wniosek, także później jedziemy. Także jutro generalnie będzie taki też mocno intensywny dzień, co prawda właśnie dzień z urlopu, nie idę do pracy, ale mimo wszystko będzie dość intensywnie, także teraz już kończę. Dziękuję Wam. Mam nadzieję, że Wam się ten vlog podobał. No był taki troszeczkę inny, więc ten dzień inny niż moje wszystkie, więc stwierdziłam właśnie, że będę nagrywać. Także mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli oczywiście tak jest, to proszę o kciuka w górę, lajkujcie, subskrybujcie, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!